Panie kierowniku, gdzie jedziemy?
Na lotnisko. Odebrać kogoś. Nie mogę ci powiedzieć, bo musiał cię zabić. Aby.
Mhm.
Aleksander? Hi.
Hi.
Aleksander and Lubomir are waiting in hotel. You know, tomorrow we will play against uh, Alexandria.
Yeah, tomorrow.
Tomorrow.
Ćirilica doći tamo, a?
How was the flight?
Yes, it's good.
Yeah.
Kuma.
Oh.
Neki kuma.
No.
Sve na Zagreb je Sve na Zagreb.
Patryk, ok. O.
Okay, thank you.
Dobrze, dobrze, maska musi być. Coach, coach, our coach.
Oh.
Lubo tell that you...
Oh.
Nije, dobro je. Dobro je.
Dobro.
Bolje sedite na kafu.
A, radim, aha, znam.
You can choose. This is sport director, sport director.
So maybe Batumi, no?
You don't have money, too much money.
Five million.
Smile. Pokaż. Witamy w Lubinie.
Sreća, brate.
Hvala puno, thank you.
Samo bez povrede, brate.
Nowy klub dzwoni. Sad može, sad može da dzwoni.
Okej, super. Życzymy powodzenia i wszystkiego dobrego, nie?
It's official. Welcome.
Thank you, my friend. I'm very happy coming to Zagłębie Lubin. Uh, very nice club, uh, very nice fans. I am big happy.
A muszę powiedzieć, że e, transfer, który, nad którym pracowaliśmy e, dość długo i naprawdę jesteśmy zadowoleni, że udało nam się e, pozyskać takiego zawodnika. Partizan się nam kojarzy wszystkim tylko pozytywnie. Mam nadzieję, że na boisku również e, Aleksandar będzie tak samo kojarzony.
Okay, and now show your finger on our logo, okay? Like, like this. Okay.
Ovaj pije ko noć u Bosnu se
Chciałbym z tego miejsca bardzo serdecznie podziękować naszemu byłemu zawodnikowi Aleksandrowi Todorowskiemu, który odegrał no, ogromną rolę w sprowadzeniu Šćekicia do naszego klubu. Można powiedzieć, że, że tak ciepło i, i tak dobrze wypowiadał się o naszym klubie. Cały czas był, można powiedzieć, w Belgradzie z nim w kontakcie, że dzięki niemu ten transfer na pewno by się nie udał. Także bardzo serdecznie dziękuję i naprawdę cieszy mnie to również, że nasi byli zawodnicy utożsamiają się też bardzo z tym klubem i, i są chętni do pomocy. Bardzo dziękuję, Todor.
Cześć, tu Aleksandar Šćekić, pozdrawiam kibiców z Zagłębia.